Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bartek, ale chyba nie muszę wam się przedstawiać, skoro weszliście na ten kanał, to zapewne jesteście moimi subskrybentami, a jeśli nie, to zapraszam was bardzo serdecznie do kliknięcia w czerwony baner, który znajduje się pod tym filmem o nazwie subskrybuj. Będziecie na bieżąco z moimi filmami i jeśli zachęcę was moim głosem, moimi opowieściami, to naprawdę w przyszłości nie pożałujecie. Mam nadzieję, że kilka jeszcze fajnych historii wam opowiem. Dzisiaj tłem do mojej historii będzie Battlefield trzy. Oczywiście, tak jak już mówiłem, tego będzie najwięcej na moim kanale. W miarę ogarniam tutaj tą myszkę, jak będziecie mogli zobaczyć na tym gameplayu. Specjalnie wyciąłem moje śmierci, moje zgony, żebyście nie musieli tego widzieć, bo naprawdę były one dość głupie. Gameplay ogółem trwał bez obróbki tego wycinania siedemnaście minut. Po obróbce, po wycinaniu moich wszystkich zgonów trwa dziesięć minut. Mam nadzieję, że mi to starczy. Zawsze myślę, że jest, będzie to za długi gameplay, a jak się okazuje na końcu jest zawsze za krótki. Nie zdążę wszystkiego powiedzieć to, co chcę. Najlepszym przykładem był ostatni gameplay. Ostatni materiał, w którym nie po-, poruszyłem nie wszystko to, co chciałem. Ale to już będzie na następny materiał na moim kanale. Także takie dokończenie następnego poprzedniego materiału będzie w kolejnym jeszcze filmie. Opowiem, co tam jeszcze planuję na tym kanale zrobić. Ale dzisiaj, dzisiaj chciałem wam opowiedzieć pewną historię, ale <laughs> zanim jeszcze do niej dojdę, to tak jak już mówiłem, jest Battlefield trzy, ale niedługo stuknie nam, dzięki wam, stuknie mi stu widzów. Mam do was pytanie, co chcielibyście zobaczyć na kanale, jakiś specjał, nie wiem, typu jak Luke robi takie obróbki do przeglądu uzbrojenia, takie wycinki ze wszystkich gier, czy może byście chcieli zobaczyć jakiegoś live'a w moim wykonaniu, który trwałby powiedzmy dwanaście godzin? To już zostałem do waszej dyspozycji, do waszej opinii. Jeśli coś takiego byście chcieli, nie ma problemu, ja bym tylko musiał usiąść, przysiąść, zobaczyć tego O B S a, poprosić kogoś, żeby mi pomógł i nie widzę w tym problemu. Czas jest, tak, piątek, sobota, niedziela jest, jest, będzie można to zrobić, ale to od was zależy. Także to już omówione. Przechodzimy do historii. Chciałem wam opowiedzieć pewną historię, która mi się ostatnio na dniach zdarzyła. Mianowicie po-, złamałem nos, tak? Zaraz wam opowiem, jak to do wszyst-, jak wszystko do tego doszło, ale naprawdę podczas ostatnich kilku tygodni, gdy chodziłem do lekarza, kiedy byłem na sorze, jeśli ktoś nie wie, co to jest S O R, to już, już wam tłumaczę, szpitalny oddział ratunkowy. Być może ktoś taki jest, który nie wie, co to jest S O R. Ja osobiście nigdy nic nie miałem złamanego, pierwszy raz mi się zdarzyło i musiał być to nos, ale naprawdę to, to co jak chodziłem do lekarza i to, co mi mówili lekarze, doktor, to naprawdę czułem się, jakbym grał główną rolę w serialu, w tym paradokumentalnym serialu Szpital, który jest naprawdę nasza, po prostu nasz oddział szpitalny tutaj w mieście jest naprawdę tragiczny i komiczny, naprawdę nie wiem, jakby to ująć, a jest naprawdę coś śmieszne. Teraz widzicie piękny dwubój, byłby czworobój, Ale niestety zlamiłem. Mianowicie podczas gry, gdy graliśmy w piłkę na U F-ie, złamałem nos, bo chciałem, chciałem zbyt mocno ściągnąć piłkę główką w stronę bramki, wiadomo. Koniec lekcji był, było klasa na klasę, tak. Nasze dziewczyny z klasy skończyły wcześniej U F, to chciało się <laughs> trochę przyświrować. Postanowiłem wyskoczyć do ostatniej piłki z głowy, a że ja mierzę metr dziewięćdziesiąt, a mój kolega z drużyny przeciwnej mierzył około metr siedemdziesiąt pięć, metr osiemdziesiąt, to wiadomo, gdy wyskoczę, go przeskoczę. W takim momencie wyskoczył, gdy ja ściągałem piłkę w dół głową, on w tym momencie wyskakiwał, no i mój nos niestety za, <laughs> powiedzmy zachrypnął się, bo takie, taki odgłos takiego jakby łamania czegoś, wie, wiecie jak tam, taki odgłos, no wiecie o co mi chodzi, tak <laughs> łamanej nogi. Gdy uderzyłem, dosłownie na czubku nosa, złamał mi się, mam wykrzywiony w lewą stronę. No i wiadomo, tak, na początku nic mi nie leciało, mówię kropelka, dobra, tam dramaturgia jakaś na, na lekcji W F u musi być, bo nic, no co, nudno by było, tak? No wiadomo, zawsze coś to jest jakaś odskocznia, lekcji już na lekcji mnie nie było, tylko szkoda, że to była przedostatnia lekcja. Miałem zwolniony z ostatniej. Na początku myślałem, że nic takiego nie ma, że po prostu stu-, stłukłem sobie coś, tak, że uderzyłem, nic mi się nie stało, żadnych m-, zamroczeń nie miałem przed oczami, tylko po kilku sekundach jedna kropla mi poleciała z nosa, druga, trzecia, czwarta, później zaczęło to lecieć ciurkiem jak z kranu. Nie mogłem zatamować tego. Pojechaliśmy z moim nauczycielem od W F u do Nasor, tak jak już mówiłem. Krwawienie przestało samoistnie. Po około pół godzinie miałem zrobione zdjęcie. Następnego dnia poszedłem po ten wypis, żeby dostać skierowanie do laryngologa. Dostałem skierowanie do laryngologa, ale oczywiście w moim mieście nie ma laryngologa, musiałem czekać, aż przyjedzie. To jest kolejna historia. Odebrałem ten wypis. Poszedłem z tym skierowaniem do mojego lekarza. Lekarz powiedział, że nic nie może zrobić, że nawet jakby napisał pilne, to nie przyspieszy okresu rejestracji. Okres rejestracji, gdy poszedłem się zapisać do laryngologa, którego w moim mieście nie ma, który jest przyjezdny. Pani powiedziała, wręczyłem jej skierowanie, powiedziała, mój termin jest to trzydziestego października, a no złamałem osiemnastego, czyli byłem dziewiętnastego, poszedłem zapisać się do lekarza, tak? Poszedłem dziewiętnastego ładnie, godzina dwunasta, idę tam, zapisuję się. Pani mówi trzydziestego października. Po chwili patrzy na skierowanie i się pyta mnie, czy w ogóle jest coś pilnego, tak? Ja mówię, no widzi pani, na skierowaniu jest napisane, że jest złamany nos, więc myślę, że jest to dość, dosyć pilne, tak? To pani do mnie mówi, z tego miejsca nie mamy miejsc, musi pan poczekać dwa tygodnie.
Dobra, mówię tak, już naprawdę złapałem się za głowę. Co człowiek musi zrobić, żeby został przyjęty od tak z miejsca w szpitalu, żeby mu pomóc, tak? Bo od tego szpital jest, mamy coś złamane. Na moim, na chłopskie rozumienie, jeśli coś złamiemy, to powinniśmy być od razu przyjmowani poza kolejką, tak? No wiadomo, jeśli tam babcia coś, babci jest, czy zemdla, czy coś, no to ona powinna być pierwsza w kolejce. A jeśli złamiemy coś, to powinniśmy być przyjmowani przed tymi, co mają grypę, tak? A ci, co byli zapisani, to, bo wiadomo, złamanie może być dosyć poważne w skutkach. Ja akurat tego nie miałem, ale niektórzy mają na przykład otwarte złamanie, też im kazali czekać, od razu nie robili na przykład po dwóch godzinach, tak? To jest naprawdę, u nas w mieście jest to rzeź. Tak jak już mówiłem, poszedłem po dwóch tygodniach, zarejestrowałem się, poszedłem tego dziewiętnastego. To był, byłem na rejestracji dziewiętnastego, pani kazała mi przyjść dwudziestego dziewiątego września do laryngologa, który przyjeżdża, mówię to. Nie wiem, jak oni to robią, że na miejscu, w szpita-, w miejscu, w moim mieście, gdzie liczy naprawdę dosyć tysięcy, jest dosyć pokaźnym miastem, tak? Nie jest może takim jak Szczecin, ale jest powiedzmy takim między pół, jest takim pół Szczecinem, tak? To mam nadzieję, miałem przynajmniej nadzieję, że taki lekarz od razu mnie przyjmie i że od razu to nastawianie będzie. Okazało się, że jednak nie. Podejrzewam, że będzie jeszcze raz łamany nos, żeby go ustawić, co jest kompletną paranoją, mi się zdaje, że to powinno być wykonane od razu na miejscu. Ale dobra, odbiegam od tematu, może nie odbiegam od tematu kompletnie, ale od wątka, którego wam mówiłem. Poszedłem dwudziestego dziewiątego września dla, do tego, na to skierowanie, tak, do tego lekarza, którego otrzymałem. No i czekam. Godzina siedemnasta mam, mam być przyjęty niby o godzinie siedemnastej, więc idę o siedemnastej tak zadowolony, że w końcu, w końcu po dwóch tygodniach będę miał nastawiany nos. Co się okazało? Czekam godzinę, półtorej, dwie i kurde, leci tutaj ta recepcjonistka, tak, pani pielęgniarka z nazwiskami po kolei, odkąd jestem, odkąd otworzyli, ja już tam stałem, nawet byłem dwadzieścia minut przed. No i czyta te nazwiska wszystkie alfabetycznie, tak? Andrykowski, coś tam jeszcze, coś tam, tam było bodajże chyba dziesięć nazwisk na A, co się zdziwiłem, moje nazwisko na B się zaczyna. Ale wam nie powiem. No i czekam, tak już przeszła do, był, nie, nawet było nazwisko na C. Mówię, o co chodzi w tym wszystkim, czemu mnie nie ma? Podchodzę do tej pielęgniarki, żeby nie było, czy jestem w ogóle zarejestrowany. Podchodzę do pani, żebym nie czekał w ogóle jak głupi, tak? Na tego lekarza będę czekał powiedzmy trzy godziny, a się okaże, że nie jestem zarejestrowany. Podchodzę, pytam się pani, czy w ogóle jestem w tej stanie, czy jestem zarejestrowany. I najlepsze, słuchajcie, pani pielęgniarka odpowiada, ale pana nie ma na liście.
Więc w tym momencie zgłupiałem. Tak się zdenerwowałem, że naprawdę musiałem wyjść. Już nawet nie czekałem na tego lekarza i nie wiem, czy w ogóle pójdę na to nastawianie. A jest naprawdę, sami słyszycie, jak to wygląda u nas w mieście, więc jest to naprawdę porażką. Nie wiem, czy was ten <laughs> komentarz zaciekawił, ale ja wam dziękuję za obejrzenie, wysłuchałem jej do końca. Na razie, cześć, yo!